Dzień doberek. Yy, ogłoszenie publiczne. Dzisiaj mamy pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Dla Roberta Wardziński, Ewelina Jarosławska, Sebastian Kropowiński, Ko-, Kropownicki, Michała Mak- i Michała Makuła. Postanowienie Funduszu Terra jeden. Odpowiedzialność indywidualna za poinformowanie wszystkich pracowników i współpracowników firmy U S A Policja i firmy U S A Gmina Choroszy, Choroszczy są firma, osoba z imienia i nazwiska, numeru PESEL, N I P, Robert Wardziński, Ewelina Jarosławska, Sebastian Kropownicki i Michał Makuła. dwa. Weksle handlowe, obligacje skarbowe, konta B I S wraz z kontami binarnymi, mieniem stałym i ruchomym zabezpieczone od wszystkich wyżej wymienionych indywidualnych dłużników firm, osób wraz z wszystkimi pracownikami i współpracownikami połączonymi umo-, umowami handlowymi U C C z korporacją Poland Republic of, u-, y, ukrywającą się pod przykrywką narodu polskiego na ziemiach odzyskanych rdzennych żywych istot. Yy, Polaków, Lachów, Słowian. Ogłoszone w Watykanie siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Utrzymujących zamknięty prawnie system niewolnictwa na ziemiach, e, handel niewolnikami oraz eksperymenty medyczne i wojenne. Z wdzięcznością zarządca funduszu rdzenny, rodowity, zwany Przemysław Pojawa. Międzynarodowy Trybunał Ziemi O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, zapisane na wieczność przez Międzynarodowy Trybunał w komputerze kwantowym Ziemi wraz z wpisem do U C C New York. Wszystkie adresy e-mail przesłane i przesłane dalej, jako polecone odebrane. Nieznajomość prawa nie zwalnia nikogo z przestrzegania go. Zamach, a zamach stanu dla wszystkich łamiących konstytucję indywidualnie do siódmego pokolenia w linii prostej na ziemiach odzyskanych za zdradę życia na ojcowiźnie. Z wdzięcznością trzynasty w Radzie Ziemi, rdzenny rodowity, zwany Jan Paweł. Odpowiedź yy, Jam jest Przemysław do yy, tych cudownych yy, wieści, czyli informacji dla braci i sióstr, niech się obudzą. Wszystko zgodnie z postanowieniami, nakazami, dekretami oraz umowami handlowymi Funduszu i Międzynarodowego Trybunału, Trybunału zawartymi w dokumentach y, prawomocnych na dyskach Google Drive w wiadomościach przesłanych.
In, ignorancja stanu faktycznego prawa na ziemiach odzyskanych w, w, z wprowadzonym w życie dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku konstytucyjnym zamachem stanu nie zwalnia nikogo z indywidualnej odpowiedzialności przed sobą i własnym sumieniem. Z wdzięcznością Jam jest Przemysław. Paradoks. Otrzymujemy dokumenty, w których każdy indywidualnie ma udowodnione utrzymywanie systemu niewolnictwa. Ignorancja tych dokumentów to jest oczywiście indywidualna odpowiedzialność i zabezpieczone weksle handlowe wszystkich w linii prostej do siódmego pokolenia. Jeśli nie dajecie sobie szansy, dajcie swoim dzieciom i wnukom. Eee, paradoks. Domniemanie niewinności. Dzwonię z donosu, domniemam niewinność. Jestem zdrajcą stanu tu i teraz. Zdrajcą stanu i jako donosiciel jestem głową y, organizacji przestępczej, którą zatrudniam, aby y, nie wiadomo kto, nie wiadomo po co został poszukiwany, sądzony i uruchamiam cały trybek systemu niewolnictwa tylko dlatego, że mi się coś wydaje. Domniemanie niewinności to jest od razu, kochani, od razu, tu i teraz to jest yy, zamach stanu. Z czym to się yy, wiąże? Wszystko jest w postanowieniach i nakazach Międzynarodowego Trybunału. Jeśli nikt nie został skrzywdzony, nie ma sprawy. Po pierwsze. Po drugie, kochani, domniemanie niewinności, które jest niezgodne z konstytucją. Oprócz tego pełnienie jakiejkolwiek funkcji publicznej, będąc firmą z numeru PESEL i N I P, niekonstytucyjne. Także zamach stanu. Drodzy sędziowie, prokuratorzy, prokuratorzy, policjanci, Straż Miejska, Straż Graniczna. Ani czytajcie, czytajcie, bo jest, jest co robić i jest co sprzątać po sobie, kochani. No. Z wdzięcznością, Jam jest Przemysław.